Cześć, tu Paweł Kamiński, Polygamia kropka p l. Dorwaliśmy się ekskluzywnie do nowej mapy do Battlefield trzy. Nazywa się Operation Polygamia. I teraz możecie zobaczyć, jak wygląda na tym krótkim oprowadzeniu. Postaram się Wam pokazać najlepsze jej elementy. Zwróćcie uwagę na realistyczne tekstury drewna. Naprawdę niesamowite. Wyglądają jak w rzeczywistości. Zobaczcie na te refleksy światła. Też zdecydowanie niesamowite. Sporo wąskich korytarzy, to taka dość monotonna mapa. Trochę miejsc dla kamperów. Ale jest też kilka miejsc, gdzie można się zaczaić z zasadzką. Okej, żarty żartami. To jest dniówka. Dzisiaj w trybie F P P, bo dzisiaj cała redakcja jest w trybie F P P. To zarówno nasza, Polygamii, jak i redakcja Game Cornera. Wszystko się trochę pozmieniało, od kiedy zaczęła się beta Battlefield trzy. A pozmieniało się dlatego, że nie jesteśmy w stanie dzisiaj w redakcji mówić o niczym innym. I dlatego na serwisie dominuje Battlefield trzy. Przede wszystkim wideo i wrażenia Konrada z Xboxa trzysta sześćdziesiąt, bowiem to dzisiaj zaczęła się beta na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, w której mogą wziąć już udział wszyscy. Konrad pograł, opisał swoje wrażenia, a przede wszystkim nagrał, jak ta gra wygląda na konsoli. Sami możecie ocenić, czy wygląda dużo gorzej niż na pececie, bowiem wideo z peceta też mamy. Sławek Serafin i Adam Magdziak nagrali zarówno Battlefielda w bardzo wysokich ultra ustawieniach, jak i Battlefielda w niskich ustawieniach. Można zobaczyć, czy warto inwestować na przykład w kartę graficzną, żeby pograć w tych ultra super i nacieszyć się taką realistyczną grafiką jak tutaj. No spójrzcie, jaka gra świateł. Co poza tym na Polygamii? Paweł Winiarski wrócił z Francji i pokazał nam swoje wrażenia z Tintina, gry, którą mu tam pokazywano. Gry o pewnej sympatycznej postaci komiksów, która nie jest w Polsce specjalnie znana. No zobaczcie, jaka roślinność, nawet Crysis się nie powstydzi. Ale może dzięki grze i dzięki nadchodzącemu filmowi Tintin stanie się dużo bardziej popularny. Sprawdźcie to, jeśli chcecie się dowiedzieć, co to za postać, z czym to się je i dlaczego warto się tą grą zainteresować. Jeśli lubicie komiksy i trochę kryminału, a trochę historii i archeologii, takie klimaty Lara Croftowe, to może Tintin przypaść wam do gustu. Poza tym Maciu pograł w Burnout Crash, czyli chyba najdziwniejszą zmianę marki, a właściwie zmianę tego, co się pod marką kryje, bowiem Burnout Crash zupełnie nie przypomina poprzedniego Burnouta i jak twierdzi Maciu, w ogóle nie wyszło to tej grze na dobre, gdyż jest po prostu nudna. Przeczytajcie jego opis, recenzję tej gry i dowiedzcie się, o co właściwie chodzi. Chyba nadużywam dzisiaj frazy, o co właściwie chodzi, ale to dlatego, że nie mogę oderwać oczu od grafiki, jaka mnie otacza. Ta mapa do Battlefielda jest naprawdę niesamowita.
Poza tym dwa ciekawe zwiastuny dzisiaj na Polygamii, dwóch wyczekiwanych gier, które nie do końca będą tym, czego chyba od nich oczekujemy. Pierwszy to zwiastun Syndicate, która niespodziewanie stała się strzelaniną i możecie zobaczyć w rytmie dubstepu, jak to strzelanie będzie wyglądać. Jak na mój gust, trochę za dużo jest strzelania w tym pierwszym zwiastunie i w ogóle w Syndicate'cie, ale może to się z czasem zmieni. Zauważyłem tam kilka ciekawszych elementów, na przykład możliwość włamania się do czyjegoś umysłu. Wspaniała animacja po lewej. Drugi zwiastun to zwiastun gry I Am Alive, która jak się okazuje będzie tylko w cyfrowej dystrybucji, co może się odbić na jej jakości, ale nadal będzie survivalem stawiającym na przetrwanie w świecie, którego dotknął tajemniczy kataklizm. Ja tu podejrzewam jakieś zombie albo inny kosmiczny kataklizm, ale nie wiadomo dokładnie. I to chyba tyle dzisiaj na Polygamii, co ciekawszych rzeczy. Zajrzyjcie sami i przejrzyjcie, pewnie jeszcze pojawi się kilka informacji. Jest między innymi nowy zwiastun Afterfall, który lada chwila powinniśmy wrzucić na naszą stronę i będziecie mogli zobaczyć kolejne wideo, które ujawni nam coś więcej o tej polskiej grze. Mam nadzieję, że podobała wam się ta dniówka Battlefield Style. Ja dzisiaj będę grał dla odmiany w Diablo, też część trzecia Battlefielda jeszcze chwilowo nie uświadczę, ale też jestem coraz bardziej ciekaw tej gry, chociaż rzadko grywam w multiplayerowe strzelanki. Paweł Kamiński, dzięki, do zobaczenia jutro z kimkolwiek innym, ale zawsze na Polygamii.